Cisza, spokój. Jest łabądek. Siemaneczko. Idziemy trochę połowić rybek. A tak dla relaksu. Daleko od ludzi.
Jaką wybierzemy, tatusiu?
A która najcięższa?
Eee, mm, jaką wybierze?
Lola? No nie wiem. Trenujemy.
Jaką wybierze? Tato!
No niech pani trener wybiera coś.
Jaką wybierze?
Różową. Może być.
Już była różowa.
To zaczynamy. Mela, zaczynamy.
Może, może taką?
Serię, słyszysz? Może być. Jedziemy.
To jest leciutkie. Macie już.
Piękna miejscóweczka na szczupaczka. Połowimy troszeczkę. Bo coś się trafi. Mela, o której wstałeś godzinie? Trzy. Dziesiąta.
I jest, jest i piwko. Są i rybki. Są i dziewczyny. Właśnie. Także chłopaki, to jest dla was. Maciuś, Grzesiu, Patryk Wymiar.
No.
Proszę! Proszę!
My. Mama. Idzie. Zobacz. Autko. I uśmieszek proszę. <laughs> Stydziaszek. Hej. Powiedz coś. No powiedz coś. A dlaczego? To nie. Nie, to nie. Dwie półdyszki zrobione na rowerku. Teraz się dobijemy trochę ketelkiem, gumami i można iść na spacerek.
Dokleić piórka.
Dzięki swojemu roślinnemu kompleksowi molekularnemu
Hmm? Nie.
chroniąc błonę śluzową i
Pokaż kurczaczka, Mela. Pokaż kurczaczka. Piękny.
Robisz wszystko dla dziecka, aby
Piwa. Dla tych, którzy niosą pomoc.
Dla tych, którzy dbają o bezpieczeństwo. Którzy są w pracy. Dla wszystkich, którzy nie mogą pozostać w domu.
Nie?
Mamy tani alkohol.